Serwus, Bierlehre Freude, cześć przyjaciele piwni. Witam Was w kolejnym odcinku o piwach najlepszych na świecie, czyli bawarskich, austriackich wokół Alp tworzonych. Browar, który Wam dzisiaj przedstawię, jeszcze nie było go nigdy na moim kanale. Browar jest dosyć znany, bardzo ładne ma etykiety. Gdzie on leży? Würzburg, takie miasto dosyć duże. Dolna Frankonia. Dolna Frankonia, jak wiecie, to jest taki najbardziej na zachód, w stronę Francji, tam taka kraina, powiedzmy, no mniej znana niż Górna Frankonia. Też tam dosyć dużo browarów jest, kilkadziesiąt browarów znanych. Między innymi ten Keiler, browar Keiler, dosyć wiekowy browar. Wam przedstawię może tak w dwóch zdaniach. W 1836 pierwsze takie wzmianki są o browarze. Browar istniał do 2001 roku w rodzinie Stumpf. Rodzina Stumpf go prowadziła. Niestety na skutek no, różnych zawirowań finansowych i nie tylko browar został sprzedany, czy inaczej wykupiony przez Würzburger Hofbrauhaus, taki dosyć duży browar z Würzburga. Ta marka Keiler po prostu została przejęta przez ten duży browar Würzburg, a browar Würzburg no, ma pod sobą kilka tych też takich przejętych właśnie, które browary upadły. W całości teraz aktualnie Würzburger Hofbrau, akcje należą do Paulanera, więc no, nie jest to powiedzmy browar w tej chwili można powiedzieć rodzinny, ale też nie jest to browar tak jak myślicie, że Paulaner tam wprowadził wszystkie swoje rządy i tam produkują piwa no takie z dupy z trzeciej ligowe, tak jak Paulana, więc no to tylko te akcje należą. Tam oni strasznie dbają o to, żeby te tradycje i te piwowarzy, te wszystkie tam receptury, które były przecież przez kilkaset lat dostępne, one były dalej, dalej warzone te piwa. Na pewno nie są to piwa uwspółcześnione w sensie no, jak najmniejszym kosztem i jak największą ilość, tak jak to robią koncerny, prawda? Tam się w koncernach liczy ilość, a nie jakość, a nie no, styl piwa powiedzmy. Browar Keiler, on produkuje w tej chwili, ta marka To jest 7 piw, 3 wam zaprezentuję. Takie najbardziej z popularnych. Po tych piwach można się zawsze przekonać w każdym browarze, jaki by to nie był na świecie. Po tych trzech stylach, no, co on prezentuje sobą i co prezentują piwowarzy i co prezentuje sprzęt, który jest do tego używany. Pils, Helles, Kellerbier, czyli najbardziej takie no, reprezentatywne piwa dla dolnej fermentacji. No powinien jeszcze być Bock, powiedzmy, i tak dalej, Märzen. No ale to już może w przyszłości mi się uda dostać. Wiecie, zawsze wam to, co uda mi się piwa dostać, to zawsze wam prezentuję. Zaczniemy sobie od pilsa. Jeden bardzo lekki pils. Super etykiety mają takiego dzika, widzicie? Kaila, to się czyta Kaila. R się nigdy, pamiętajcie, w niemieckim nie czyta, czyli dzik. Bardzo ładne butelki, bardzo fajne, wszystko na kachle. Super. Oni to przez długi czas tego nie było, to dopiero też ileś lat wrócili do tych właśnie butelek względów takich no, sentymentalnych. Zobaczymy, co to piwko prezentuje. Gdzie to, jak widzicie, te odcinki ostatnio są z dużymi przerwami, no ale to nie moja wina, wierzcie mi, naprawdę. Choróbska, niechoróbska, wyjazdy, różne inne sytuacje życiowe nie pozwalają mi aż tak często tych odcinków robić, ale obiecuję wam, że naprawdę zwiększymy tempo. Tym bardziej, że następnego odcinka zmieniamy kraj w ogóle, ale to się już domyślicie, o czym to będzie. Tym odcinkiem dzisiejszym zakończymy przez przynajmniej miesiąc <laughs> całą Bawarię, zmienimy sobie kraj. To też bardzo fajny kraj, ale wracamy do piwa. Pilsik, bardzo ładny kolor. 11,2 zasypu, zobaczcie. A jest kolor złoty lekko, więc tutaj no, na pewno mamy dodane troszeczkę jakiegoś słodu, który nam ten słód ściemni. No. Na pewno to nie jest marcowe, ale może być jakiś karmel, jakiś powiedzmy słód wiedeński, tego typu słody, które no, są troszeczkę ciemniejsze, czyli w wyższej temperaturze suszone, wtedy nam ten kolor troszeczkę idzie w dół, tak jak tutaj jest złoty. 4,9 alkoholu, zapach taki, powiem wam, piwniczny, owocowy, lekki zapach. Piwa są dosyć jeszcze no, ważne na pewno. Ja przywiozłem je na jesień.
Rzadko wam pokazuję piwa z Dolnej Frankonii, ponieważ tam nie ma aż tak tyle tych browarów dużo i one też nie są tak często reprezentowane, powiedzmy, no, w tych sklepach czy tam w tych rejonach, gdzie ja się zaopatruję. Być może, no, gdybym zmienił też źródła, no to może bym tam więcej tych browarów, ale sam nawet nie wiem, ile tych browarów wam do tej pory z Dolnej Frankonii przedstawiałem, ale to naprawdę więcej jak 5 to nie było. Pilsik bardzo dobry. Wydaje się, że jest dużo gęstszy niż ma naprawdę. Nie jest to błąd żaden w druku. 11,2 zasypu. Ale w smaku jest naprawdę zatarty, jest bardzo po bawarsku, czyli nie jest tak wytrawny. Nie jest wytrawny ten pilsik, tylko taki nawet zbożowy bym powiedział, owocowo-zbożowy. No, bardzo fajny pilsik, powiem wam. Nie mam się do czego przyczepić. Goryczka jest dosyć duża. Na pewno 25 ma lekko. Duża słodowość, duże ciało. Nasycenie nie jest jakieś mocno chamskie. Widać, że no, jest filtrowane piwo, ale nie jest jakoś wykastrowane w sensie jakiejś tam mocnego po prostu zabicia wszystkich wartościowych rzeczy, więc piwko fajne. Oceniłbym je tak na 4,9 na 5 wśród pilsów bawarskich, oczywiście bawarskich pilsów. Drugie piwo Helles 11,9, co mnie dziwi właśnie, że w tym browarze no, rzadko się zdarzy, żeby Helles był mocniejszy w sensie balingowym od pilsa. Przeważnie pilsy są dwunastki, a Hellesy powiedzmy 11,8, 11,7, a tu jest akurat na odwrót. 11,9 na 5,1 alkoholu, czyli piwo jest mocniej sfermentowane po prostu. Piweczko też ładnie się otwiera. Kachla to kachla, nie? To niestety to jest podstawa piw do dzisiaj. W Polsce browar Staropolski z Zduńskiej Woli to robi. <laughs> Ale no, <laughs> to co jest w środku, nikomu nie polecam.
No ale butelka też swoją robotę robi. Etykiety jest fajne, wszystko związane z dzikiem. Myśliwski, bo tam była kiedyś knajpa. Wśród tych lasów to są tereny też łowieckie, też leśne, więc tam no bardzo często w browarach jest wykorzystywana taka grafika myśliwska, łowiecka, leśna. Kolor troszeczkę ciemniejszy od tego. Mam jeszcze tego pilsa, jeszcze go nalejemy. Kufle nie są takie same, ale zbliżone. No, duża ciekawostka dla mnie, dla Was też. Helles jest bardzo taki złotawy. No, fakt, że szklanki są PKT, kufle są PKT, ale w stosunku do pilsa, no to powinien być jaśniejszy, nie? A też jest widocznie tym samym słodem zrobiony większy baling. Ja to tak określiłbym. Może się mylę, może błąd to jest mój w myśleniu, ale ja bym tak zrobił, powiedzmy, mając taki browar. Myśląc może tak po uproszczeniu, zwiększyć po prostu ten sam, w tym samym zasypie większy baling zrobić. No Helles jest mniej chmielony zawsze. Z połowa tego, co połowa pilsa to Helles ma. No tak mniej więcej powiedzmy. No jako Helles jest bardzo dobry. Poza tym kolorem, który no nie jest wadą, to po prostu interpretacja, która nigdy nie wpływa według mnie na jakość piwa i na ogólne wrażenia końcowe smaków przede wszystkim. Jeżeli ktoś się czepia koloru piwa, w ogólnym całym obrazie piwa jest jakaś dla niego wada, a dla mnie to uważam, że to jeżeli to nie wpływa na jakikolwiek smak, no to nie jest wadą, nie? Po prostu jest to zawsze interpretacją. No trudno, żeby Helles był ciemny, no też by wtedy było <laughs> przegięcie pały, ale że to jest jakiś tam w widełkach, sam kolor nie jest aż takie istotne. Ważniejszy jest smak przecież. Przy okazji korzystałem właśnie z tego, co wam zapowiadałem. Przyszły odcinki, przyszły parę odcinków. Na pewno ze 4 będą lekko, może 5, może 4, nie wiem. Na pewno będzie towarzyszyła muzyka polska z Opola. Monika Morka z zespołem Mocna Strona Bluesa.
Dała mi zgodę, ponieważ jestem ich fanem, są moimi przyjaciółmi, no będzie umilała wam w tych odcinkach muzyka będzie umilała zespołu Mocna Strona Bluesa, MSB. Zapraszam was w ogóle na koncerty. 17 w Krakowie będzie teraz stycznia koncert, serdecznie was zapraszam. Też tam będę. Jaki taki jako fan główny tam, <laughs> powiedzmy fan klubu, przewodniczący tego zespołu. Serdecznie was zapraszam. I no, jako że muzyka, piwo się zawsze z muzyką łączy, bardzo chętnie, więc <clears throat> z góry was zapraszam też na w ogóle, no niedługo będzie płyta wydana, już się tworzy ta płyta z trudnościami, no jak wiecie, no to nie jest takie proste płytę wydać, są finanse też potrzebne na to, ale już niedługo na wiosnę na pewno będzie płyta, będziecie mogli sobie kupić. Zapraszam was na internecie, na YouTubie do posłuchania ich utworów. Bardzo fajna, żywiołowa muzyka, tak częściowo swoje grają utwory, częściowo to są takie covery znanych utworów. No i zjawiskowa wokalistka Monika ma naprawdę wokal taki, że buty zrywa. Bardzo wam polecam. Do piwa to super muzyczka, rockowo, bluesowa. <clears throat> Wracając do piwa, Pils i Helles poprawny, bardzo poprawny. Nie mam się do czego dowalić. 4,9 na 5. No bo to tak 5 to by było głupio zawsze, nie? Ale w takiej to jest mojej ocenie. Ktoś daje dużo mniej. Jeżeli ktoś by tym piwom dał powiedzmy 4 na 5, no to uważam, że się nie zna na piwach, tak powiem, bawarskich. O. Tak wam szczerze powiem. No, można oczywiście nie lubić tych styli, można tej interpretacji nie lubić, ale jako no, ocena w Hellesie i w Pilsie 4,9 na 5 na pewno jest według mnie. Trzecie piwo, żeby nie przedłużać wam. Kellerbier, czyli niefiltrowany Keller, czyli dolniak. Razem z tym Pilsem dostali na WBA srebrny medal parę lat temu. No fajna jest ta etykieta Keiler. Dzik. Dzik, który pije piwo i żre te żołędzie. To jest fajne. Piwo niefiltrowane, trochę się boję, bo ono leżakowało na leżąco. O, ładnie się otwiera. Nie jest przegazowane.
Tu na pewno też jest dodany jakiś ciemniejszy słód. Kolor bardzo fajny. No, ciemny, taki miodowy, ciemny miód. Nie filtr oczywiście. Pięknie zamglony. Czyli tutaj na tym piwie żadnych poza rozlewem atrakcji nie było. Czy ani filtracji, ani pasteryzacji. Powinno nam się tutaj w zapachu przez pianę dużo się nie dzieje. Nie ma jakiejś owocowości, piwniczności. Chociaż powinna w sumie przy kellerze trochę być. Keller bardzo jest piwem bardzo szeroko też, szerokie widełki ma w kellerze smakowe. No po ociepleniu trochę tak. Jest trochę tej piwniczności. W niektórych jest to dużo, dużo mniej. W smaku rewelacja. Jako, zobaczcie, duży dosyć browar, ten Würzburger, który tą markę ma i to, co wam mówiłem, że to, co powiedzmy w Polsce tego nie ma problemu, ale no w Niemczech to był taki też problem, czy jest w całych Niemczech, że duże browary, które wchłaniają małe, czy markę odkupują od nieistniejących browarów lub no przez zawirowania ta marka piwa przychodzi, receptury do dużego browaru, to często się to wiąże no, z upodleniem tego piwa, nie? Tutaj tego nie ma. Tego się obawiałem, wam powiem szczerze, jak te piwo wam, no wiedziałem, że wam że przedstawię, tylko się troszkę obawiałem, że no, jeżeli ten browar należy do Paulanera, ogólnie jako całość, ten Würzburger, do którego należy ten Keiler, no to coś to będzie takie, no, siki ciotki Weroniki, nie? Ale jednak nie. Powiem wam, że no jestem ciekawy tych pozostałych piw. Tam jeszcze są 4 piwa w produkcji chyba. Jak mi się je uda dostać, no to oczywiście zrobimy drugą część tego odcinka. Nie mam się tu do czego doczepić. Kolor jest wręcz, poza tym, że nie jest aż taki mocno owocowy, może i dobrze. Niektóre kellery, wam powiem tak, walą takimi stęchłymi owocami, stęchłą piwnicą, stęchłymi beczkami, coś takiego, o, stęchłe beczki. Są takie kellery niektóre. Może to też jest w granicach wytycznych, ale tutaj jest fajnie to zrobione, bo tutaj Właściwie te piwo nie ma zapachu się tutaj, nie dzieją jakieś rzeczy odstraszające kogoś od Kellera. Też to nie znam w ogóle Kellerów. No przecież no w Polsce wiadomo, nie ma, chyba nikt nie warzy Kellerów, nie wiem. Nie znam polskiego Kellera. Może był, na pewno był polski Keller jakiś, ale w tej chwili nie znam żadnego polskiego Kellera. No to gdyby był taki, to by było super. Bardzo zbliżone te piwo jest, znaczy może nie jest zbliżone, ale też wam kiedyś mówiłem, często mi się to zdarza, że <laughs> nie wiem, jakieś zboczenie, że te piwo wydaje mi się takim lekką wersją Märzena. Ale to jest tylko takie moje osobiste, przez ten kolor i słodowość i duże ciało, po balingu oczywiście nie, bo to 12,2 jest tylko baling. To jest naprawdę bardzo mały baling, jak na takie piwo. Powinno być, Keller by spokojnie mógł być 12,8 i też by się nic nie stało, bo było super. Ale naprawdę to piwo jest smakowo, w dobrym tego słowa znaczeniu, zbliżone do lekkiego Märzena. Tak bym to powiedział. Nie jest to wadą, oczywiście, broń Boże. To, co wam mówię, to nie są wady, tylko takie moje odczucia, interpretacja, po prostu odczucie interpretacji. Nie uważam tego, broń Boże, że to jest na minus tego piwa, tylko taka uwaga, że przypomina lekki Festbiera, niefiltrowanego i to jest jego duża zaleta. Gdybym wam tak dał od strzała w nocy, obudził was, napicie się tego piwa, co to jest za styl, no to mógłbyś się jeden na 10 by się mógł spokojnie pomylić, że to jest jakiś festbier, nie? Tak fajnie smakuje, tak okrągło, lekka owocowość jest taka, bardzo lekka orzechowość, ciemne owoce. No bardzo fajne piwko. No super, jestem zadowolony. Bałem się tego, wam powiem, browaru. Niesłusznie. Niesłusznie. Im są ładniejsze butelki, czasem i etykiety, tym gorsze piwa są. Często tak jest. Szczególnie w Polsce. <laughs> Więc kolorowsza puszka, tym jest piwo bardziej z dupy. Ale tutaj no, w tym przypadku wam powiem, no, bardzo jestem ciekawy. Uda mi się może, nie wiem, kiedy będę następny raz w Niemczech. Może dopiero na lato. Nie wiem. No to postaram się resztę z tego regionu, z tych piw dostać. No.
Ciężko mi jest w Bawarii teraz piwa dostawać. Zrezygnowałem z tej hurtowni bawarskiej, której zawsze brałem, no bo ceny przesyłu tego piwa są droższe niż te piwo, no więc to już jest, a piwa nie są też tam tanie, bo 2 euro, 2,5 euro za piwo. Tak na niemieckie warunki też nie jest mało, butelkowe, a przesył no, dochodzi już do jakichś śmiesznych cen, no, że to przekracza w ogóle, to są najdroższe piwa chyba w Europie, nie? W tej chwili ściągać piwo DHL-em czy tam innym, no DHL-em głównie, piwo z Niemiec do Polski to jest masakra, nie? DHL takie ceny dopierdzielił, że ja wam sam też, wam też kiedyś polecałem ściąganie takich piw do Polski przez te hurtownie, ale nie wiem, naprawdę, ja sam to od tego odstąpiłem. Wolę jechać, wiesz, z jakimś znajomym jechać, jakiś kolega gdzieś pracuje w Niemczech, nie wiem, czy coś, przejedź się z nim do tej hurtowni, do tej Drinkhali, czy tam Getränk Marketu, kup sobie te piwa, ale to naprawdę wysyłka jest chora, nie? Chora. Chcesz sobie kupić 20 piw, płacisz, kurde, za to prawie 100 euro, więc no to jest chore, nie? Dlatego to, co robi Grzesiek, Kaleja Polska, tam, to naprawdę super. Te piwa nie są może tanie, ale no dobre rzeczy są i tak to tam taniej wyjdzie niż to ściągać by to było DHL-em z Niemiec, nie? To jest koszty transportu w tej chwili w Europie, no są po prostu horrendalnie chore. Dlatego mój kanał, no mimo że propaguje bawarskie piwa, no jest mi czasem ciężko na sercu, że te zakupy w bawarskich hurtowniach można przecież kupić większość browarów przez internet. No wychodzą takie ceny w Polsce, że no was to zraża i ja się wam nie dziwię. Nie wiem, jak to dalej ugryźć, po prostu będzie trzeba. Browarów jeszcze jest dużo do zaprezentowania. No, każdy sposób, jaki znacie, inny niż DHL, no to będę was chwalił za to, nie? No, dużo ludzi pracuje w Niemczech, dużo jeździ przecież tam do roboty ludzi, więc no można poprosić jakiegoś kolegę, nie? Weź mi zajedź tam do Getränk Marketu, weź mi tam te dwie skrzynki, trzy skrzynki miksa jakiegoś, nie? Więc już będzie coś, nie?
Żeby nie tutaj kupować tych, powiedzmy, piw w marketach polskich, gdzie to przeważnie są wszystko takie, no, piwa przemysłowe niemieckie, nie? Rzadko kiedy, no 9 na 10 piw w marketach niemieckich piw to są niestety przemysłówki. Najwięcej wam powiem, w Auchanie w życiu kupiłem piw, przepraszam, nie przemysłowych, no ale to też by trzeba co jakiś czas w tym Auchanie na przykład sobie patrzeć, nie, co tam jest. Kilka odcinków na pewno w swojej historii zrobiłem na piwach niemieckich, bawarskich, które były w Auchanie. Nie były to drogie piwa, a nie były przemysłowymi. Ale dobra, mniejsza o to. Zapraszam Was do następnych odcinków. Bardzo, bardzo ciekawe będzie. Fajna muzyka, mocna strona bluesa, inny kraj, inne troszeczkę podejście do piwowarstwa, chociaż też je bardzo kocham, też je pokochałem. Kilka lat temu je poznałem, te piwowarstwo z tego kraju, więc tschüss, bis gleich, trzymajcie się.